Witam. Chciałem zaprezentować taki ciekawy sprzęt, którego właściwie nie używam. Analizator w wersji mini. Zanim przejdziemy do sedna sprawy, zasilany jest z akumulatorów. Tu mamy włącznik zasilania. Mam nadzieję, że ten film będzie w miarę czytelny. Nagrywam tak trochę w ciemno. Wiem, że jakość tego obrazu nie będzie super. Ładowanie akumulatorów jest przez USB i urządzenie zachowuje się na dwa różne sposoby. Pierwszy to, jak pewnie usłyszeliście, dźwięk Windowsa, rozpoznano urządzenie USB. W tym trybie możemy sobie zrzuty ekranu lub zapisy przebiegów CSV czy CVS, zawsze się z tym mylę, czyli w formie Excela, arkusza kalkulacyjnego ogólnie, to nie musi być Excel, możemy wczytać do komputera. Drugi tryb to gdy włączymy zasilanie, gdy już USB jest podłączone, przejdziemy w tryb, no jakoś nie chcę przejść. No cóż, muszę to jeszcze raz sprawdzić. W każdym razie powinien wejść w tryb wgrywania software'u. Wcześniej mi się to udawało, a teraz coś nie bardzo. No i pokażę, jak to mniej więcej działa. Generalnie nie mogę tego polecić. To znaczy, na pewno nie zastąpi to Wam urządzenia podłączonego do komputera typu LA 2016 czy nawet 1016.
Ale przeznaczenie jest inne. Tym mamy pracować, jak to się mówi, w polu. Obsługa nie jest zbyt wygodna, a najbardziej mnie rozwala jedna rzecz. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. Tu się poruszamy po tym menu u góry, tak? Mam nadzieję, że to dobrze widać. Wybieram SPI. Używa 4 kanałów, bo to jest urządzenie czterokanałowe. Wszystkich czterech temat prosty. Ale zobaczcie. Wybieram i kwadrat. Używam tych dwóch kanałów. Tu mogę sobie dowolne przebiegi przedstawić, ale nie mogę tam na przykład drugiego i kwadratu dekodować. Czy na przykład UARTA. W wypadku UARTA jest w ogóle porażka. Jeżeli się mylę, jest inaczej, to dajcie znać. W wypadku UARTA mamy tylko dekodowanie jednego kanału. Nie możemy mieć na przykład TX Series, mamy tylko jedną z tych linii. W wypadku UARTA, którego tu przetestujemy, podłączę tu Arduino, wysyła tam sobie coś. Tu możemy sobie zmienić prędkość. Nie jest tak jak w tych typowo komputerowych, gdzie możemy wpisać sobie cokolwiek. Tu jest ileś tam zadeklarowanych typowych prędkości. Nie ma też autowykrywania prędkości. Ale pamiętajcie, to jest coś no kieszonkowego. To tak jak w latach 80. laptop, a komputer stacjonarny. Wiadomo, że stacjonarny mógł więcej. Tu na pewno jest problemem też to, że możemy tylko wybrać jedną z możliwości, czyli tam hex, dec, ASCII, a w tej wersji do komputera mamy ASCII plus hex, co się bardzo przydaje.
I może jeszcze przejdźmy do, tu mamy przy okazji no, menu, to w instrukcji jest opisane jako tako, dość kiepska ta instrukcja. Nie ma wersji polskiej, ale ogólnie jest kiepska, skąpa jak diabli. Wycofujemy się klawiszem Escape, a menu wchodzimy w kolejne ustawienia. I tu możemy sobie wybrać pewne rzeczy. Do tego zaraz przejdziemy, czyli tu sobie wybieramy kursor T1, tu T2 i nam tam będzie obliczał te parametry typu częstotliwość, czas trwania sygnału i tak dalej. Tu w ogóle mamy te pomiary automatyczne, ale tak, wyzwalanie. O, tri. No i tak do końca to, no to trzeba wypróbować, który tryb co robi. Tu można sobie zmienić ten tryb, tak? Tam mamy dowolny, później jakieś tam poziomy porównania. To niestety, ale trzeba się pobawić. No i powiedzmy, że tu sobie, tu zaznaczamy przycisk OK. Nie wiem, czy to widać, ale tu taka mała strzałka się porusza. Wybieramy kanał, który nas interesuje i OK, jak widać zmienia, jak widzicie, nie wiem, czy widzicie, czy to ma być zbocze narastające, czy opadające. Tu menu niżej możemy sobie wybrać, które z kanałów mają reagować, tak? Widać tam pojawia się V lub znika. Teraz Uruchamiam samplowanie i powinno nam złapać. O, i złapało nam przebieg. On tu jest w takiej formie, no takim, no powiększeniu, znaczy pomniejszeniu, czyli cały zarejestrowany przebieg jest pokazany. Tu mamy jakby taki przybliżony ten przebieg i tu kursor. I tu powiem Wam, jest to bardzo niewygodna ta obsługa. Otóż, no, tu mamy zdekodowane dane. W wypadku UARTA i kwadrata po prostu odczytane bajty, czy tam ogólnie dane. W wypadku SPI będzie to, co wysyła master i co odbiera tu niżej. I teraz chcemy sobie to powiększyć, tak? Więc wchodzimy w to menu Time i tu zmieniamy sobie no, krok, z jakim się będziemy poruszać. O, już tu chyba widać, tak? H. I jak ustawiliśmy, wybraliśmy ostatnio w tym menu krok, to teraz będziemy ten krok zmieniać. Jeżeli też teraz bym chciał po prostu się przesuwać po tym przebiegu tu, czyli jakby tu, żeby było widać, to muszę wybrać tutaj menu Time i zmienić na pozycję. O, i teraz sobie to przewijam. Czyli nie jest tak wygodnie jak w komputerze macie na tym LA2016, że no coś tu się zresetowało totalnie, nie wiem, o co chodzi. No nie jest to tak wygodne jak na komputerze, gdzie myszką możemy sobie wygodnie ten przebieg niejako przybliżać, oddalać, przesuwać. No to wymaga to więcej wysiłku. No jest to upierdliwe. Inne takie menu tu istotne może tak te out tu, nie mam pojęcia, o co chodzi. System plików. To możemy teraz tu sobie taki przebieg, naciskając OK, teraz zapisać, ale to może inaczej. Jeszcze raz sampluję. O. I teraz wybiorę menu File System i zapiszemy obrazek, tak? Tu na chwilę się pojawia taki czerwone tam kółeczko. Mamy zapisany obrazek. A teraz zapiszemy plik CSV. O, no i się zapisał. W kolejnej części filmu podłączę do komputera i będziemy oglądali to na komputerze. W ustawieniach tu za wiele nie ma. Możemy zmienić głośność. Tutaj, no to widać, tak? Głośność, jasność, takie tam, kiedy ma przejść w tryb obniżonego poboru prądu, kiedy się wyłączyć. No chyba nie trzeba tu geniusza. O. Coś tu się z tym dzieje. Może słaby akumulator po prostu. A ładowałem kilkanaście dni temu. No generalnie powiem tak, no niewygodne w użytku, ale jeżeli mamy gdzieś tam, jak to się mówi w polu, nie w trudnym miejscu, gdzieś tam coś sprawdzić, to nie mamy wyjścia. Na przykład targanie oscyloskopu czy tam komputera może być problematyczne, choćby ze względu na zasilanie. Miałem kiedyś taki problem, że musiałem w autobusie testować pewne rzeczy, no i jak zasilić oscyloskop. Ktoś powie, no przetwornica, no wszystko fajnie, tylko jak podłączyłem przetwornicę, to tak siała, że oscyloskop po prostu pokazywał właściwie sam syf przetwornicy. Nie można było dojrzeć rzeczywistego sygnału. No, w kolejnym fragmencie zobaczcie, jak to działa z komputerem. Do usłyszenia. No, w drugiej części zobaczymy, jak to działa z kompem. Mamy nowe urządzenie LA104, tu CSV. No i było kilka innych tu wcześniejszych jakichś moich prób, więc może zrobię tak. Skasuję to wszystko. O. I no i tak. I problem, bo nie mam tu zasilania. Więc na szybko, aby było widać, że ekran jest inny. No, mamy tu na przykład wybrane SPI, o, zmień na i kwadrat. I teraz system i zapiszę obrazek. Na czas zapisu urządzenie w komputerze zniknęło. No i tu mamy nasz zapis, tak? No akurat nie widać tu wybranego, ale tu widać, że i kwadrat był tak wybrany. Także współpraca z komputerem bardzo ograniczona, tylko do odczytu obrazków, upgrade'u softu i to, no i tych plików zapisanych przebiegów tych CSV. I to wszystko.
No i czy poleci, czy nie, to zależy. Może zobaczmy jeszcze, jaka jest cena tego wynalazku. No ale drogo przeginają. W Kamami mamy 560 zł. Nawet jak za tą przesyłkę trzeba zapłacić, tam nie wiem ile, ale pewnie z dwie dychy, coś w okolicach, no to i tak jest to dużo taniej niż na Allegro. Nie wspominam, co jest na wyposażeniu, ale otworzę pudełko. Mamy chwytaki. No tu macie różnokolorowe, bo ja sobie to i takie ja sobie po prostu tu podokładałem. Dwa takie kabelki. No lepiej niż ten słynny Sale AE, czy jak się tam go czyta. Instrukcja obsługi jest, jak pamiętam, po polsku. O, a nie, nie ma polskiej. Ale jak mówiłem, jest skąpa, bardzo skąpa. Trzeba się wiele rzeczy domyślać. No, tu na pewno duży minus za tą instrukcję. A przydatność, jak mówiłem, to zależy. Jako podstawowe narzędzie pracy odradzam, ale jako dodatkowe, gdzie musimy coś robić, jak to się mówi w terenie, no ale to nawet w moim przypadku muszę coś zrobić w urządzeniu, które mam parę metrów od komputera i nie mogę podłączyć analizatora porządnego, albo jest to bardzo utrudnione, to w tym momencie taki mały gadżecik może często uratować życie. No to przeglądanie nie jest wygodne, nie ma co się oszukiwać, ale jest lepiej wiedzieć coś, niż nie wiedzieć nic. Każdy sam zadecyduje, czy warto, czy nie warto. Ja to kupiłem jeszcze przed pandemią, 400 parę złotych. Cena była dosyć atrakcyjna i zdecydowałem się, że czytając wcześniej tą instrukcję, no, liczyłem na to, że można będzie, skoro mam 4 kanały, to na przykład pokazać 2 UART, 1 i kwadrat, ale się okazało, że niestety się nie da. Także już wiecie o jakichś tam mankamentach. Jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Dokonam stosownych testów i pokażę, jak to wygląda. Tu mamy o upgrade'zie i was muszę zmartwić, bo próbowałem wejść na tą stronę, ona już nie istnieje, więc o upgrade'ach na tą chwilę zapomnijcie. No to tyle. Jak się film podobał, chcecie więcej testów innych urządzeń, to piszcie w komentarzach. No oczywiście urządzenia, których nie mam, wymagają, aby je zakupić, więc tu jest potrzebne wsparcie w postaci wsparcia kanału czy kaw. Do usłyszenia.